Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo! Witam was w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing, czyli z kota, który łowi ryby. Napisaliście naprawdę sporo fajnych komentarzy i rad co do na przykład tego rekina, którego spotkaliśmy ostatnim razem i nie mogłem go złapać. O, oczywiście już, o, no, o, piękny początek odcinka, jak zawsze. To jest właśnie fajna gra w Cat Goes Fishing. W ogóle ktoś mi napisał, że jest czapka, która sprawia, że te kości są więcej warte, że niby dużo, dużo warte, chyba więcej niż ryba, ktoś mi tak napisał. I w ogóle napisaliśmy dużo fajnych rad co do czapek, że czapki do jakichś fajnych upgrade, jak złapać rekina i tak dalej. I może nam się to złapać rekina w tym odcinku, nie wiem, ale wiem, że potrzebujemy tego haka. Potrzebujemy tego haka. Ale go póki co nie mamy. I mówiliście mi, że jak złapać rekina. Na rekina trzeba chyba złapać na żywego baita, tak? Czyli na przykład na tego rekina i trzeba mieć haka przyczepionego. I wtedy te większy rekin musi zjeść mniejszego rekina i się złapie. No i będziemy musieli oczywiście go wyciągnąć, co pewnie nie będzie łatwe, zakładam. No ale żeby to zrobić, musimy mieć hak. I najpierw trzeba zdobyć hak, więc popróbujemy z hakiem. Ojej, ojej, oj. Jaką większą rybę chciałem złapać teraz, żeby coś zarobić. O, na przykład to, na przykład to. O kurde, <laughs> co jest? No nie! <laughs> Ale będzie zabawy. On wyskoczy poza... On tak może? Ja myślałem, że nie mogę tak... Wyskoczył normalnie poza ten. W ogóle pisaliście mi, że są jakieś, nie wiem, smoki, inne rzeczy, jakieś ostrozębne potwory, wszystko. Nie wiem, co mam myśleć o tym, co mówicie, bo... <laughs> Smok to jest woda, to jest morze. Gdzie smok w wodzie, co? Gdzie? Ty, to gdzie on płynie? Nie no, halo, spokojnie. Ej, nie tak głęboko, bo nie będę cię widział. Jest ten rekin, gnoj jeden. Czapka tam była! Właśnie ciekawe, czy no uda nam się to czapkę w końcu złowić. Co to za ryby są? Nie, w ogóle pisaliście mi, że smoki są w ogóle, ale ja nie wiem, jak smoki? Gdzie smoki? W grze, gdzie woda jest, się ryby łowi smoki? Ja rozumiem rekin, nie? To jeszcze tam, no są rekiny, tak? Ale że smoki? <laughs> Okej. Myślę mi, że ta gra naprawdę ogromna jest i momentami jest ciężko w to uwierzyć, ale zobaczymy, czy macie rację. Zobaczymy, czy macie rację i będziemy grać i będziemy starali się odblokować wszystko, co się da w tej grze. Więc możecie pisać więcej rad. Bo na pewno się przydadzą, na pewno bardzo się przydadzą. Musimy złapać Georgiana, zaraz sprawdzę, co to jest, bo szczerze zapomniałem. Wiem też, że niektóre właśnie ryby jak się złapie. Georgian, mamy tutaj, chyba nie jest mały, tylko medium. Nie, to large? A, to jest ten Georgian, to taki z buzią dziwną, tak jakby chciał buziaka dawać, dobra, okej. To musimy Georgiana złapać. Napiszę sprawdzić, gdzie on jest dokładnie. Jak będziemy wiedzieć mniej więcej, gdzie on jest, to... A zjedzę tą rybę i tak idę tak, żeby sprawdzić tylko. Nie, tutaj nie ma. Dobra, czyli żeby Gorgona złapać, muszę rakietę zmarnować, okej. No to spróbujmy tak za pierwszym razem, może się uda. Złapmy tego tutaj mustard fisha naszego, jeżeli się da. Tylko te ryby trochę przeszkadzają, boję się, że zabiorą mi baita. No właśnie, znaczy to niby bez różnicy, nie? Bo i tak będzie mi to samo. Złapmy tego Gorgona. Chciałem questy robić, bo te questy dają fajne rzeczy. Naprawdę fajne rzeczy te questy dają. Może tak się jakoś uda. O, dobra, mamy go. I teraz spróbujemy złapać tego Gorgana. Questy naprawdę dają fajne rzeczy, tak samo niektóre ryby odblokowują różne rzeczy. Jak się złapie jakąś nową rybę... Okej, to zrobiłem. Okej.
Okej. <laughs> Nie wiem, jak on nie umarł, ale okej. Niektóre ryby właśnie dają fajne rzeczy. Typu, że odblokowują jakieś ulepszenia, upgrade'y do tego, do rzeczy i tak dalej. Albo właśnie nowe itemy. A ile kosztuje łódka jantarza? 35 tysięcy. Bo szczerze chciałem sprawdzić, co daje łódka w tej grze i jak ona działa. No, znaczy, no łódka jak łódka, pewnie się pływa, tak? Ale jak dokładnie? Czy ja mogę po prostu iść w prawą stronę? Tak będę płynął w prawą stronę? Pewnie coś takiego, nie? Pewnie coś takiego. Dobra, co nam się stało? Unlocked, coś unlockowaliśmy, tak? Coś unlockowaliśmy, chyba upgrade nowy, nie? Bite guard też mieliśmy. Repel, chyba to only with this fish in rod, the speed will more to ignore your lure. This sucks up to. Okej, czyli nie będą mi jeść ryby przez trzykrotnie. Okej, to bardzo fajne. A weźmy to. Weźmy sobie to na razie. Zobaczymy, co to będzie robić. Osiągnięcie dostałem. Wy tego nie widzicie niestety, ale to na Steam osiągnięcie. Go away! Tak piszę. Teraz bierzemy to. Idziemy dalej. To się w ogóle, że trzy bomby mogę mieć na tym? Zaraz sprawdzimy, czy więcej bomb można, bo jak mogę mieć więcej bomb, to mogło być nawet fajne. Pop, buchnij coś. Dobra. <gasps> Ale nie tak buchnij, że ty weźmiesz mi to, no nie, no nie. A i w ogóle mój montażysta mi powiedział, że na dole taka świecąca rybka, taka malutka, gdzieś w wielkości tego, jak się złapie, to nadaje ulepszenie, które sprawia, że mam lampkę na swoim tym. No wiadomo gdzie. No. Tam gdzie ryba jest, o. Na haczyku mamy tę lampkę, bo tam jest strasznie ciemno na dole, nie? I nic nie widać. Dobra, wezmę z łapy, to może uda nam się to, bo to chyba coś kosztuje, nie? Sprawdźmy, ile to kosztowało. 900, dobra, sprzedajmy to, 900 nawet dużo. To jest bomba i ten, i rakieta praktycznie. Ma zapy cokolwiek, cokolwiek. Możesz to zjeść jak chcesz, nie przeszkadza mi to ani trochę. Musztarfisie. Oj, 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 dobra. Teraz ciebie. No, dawaj! Dawaj, co ty? Spokojnie, o. I teraz tak, i tak, i jeszcze raz. Nie, mam nadzieję, że uda się złapać tego Georgiana, chyba że łódkę do niego potrzebujemy, zobaczymy. Weź coś buchnij to, żeby Georgiana nie buchnąć. O, Georgian! Proszę! Dobra, mamy go! Ja pitole, co on robi? Myślałem, że tego nie zabił, on taki wolny, gruby jest. Gdzie ty idziesz? Do góry. Dobra, żeby tego nie pękło. Spokojnie. Wszystko dość dobrze. Czy rekin może nadgryźć tą wielką rybę? Ale ty, gdzie on idzie? O, dobra, dobra. Jej, trzeba uważnie z tym typem, bo on jakiś dziwny jest. O, dobra, teraz puścił. Okej. Teraz, żeby znowu nie zaczął machać. Bo zmęczył się, dobra, zmęczył się grubas jeden, dobra. Podajemy go. Georgian, osiągnięcie odblokowane. Dobra, nowy quest. Big Fish? Co? Widzieliśmy coś takiego już, czy nie za bardzo? A, to jest Big Fish. A nie pamiętam tego, gdzie to było? <laughs> Nie wiem, jak to wygląda, to zielone jest? Chyba zielone to jest. Taka zielona dziwna ryba chyba. No ale że to mijesz, to już nienormalne, gościu, co ty robisz? Nie rób tak. Niedobry musztarfish. Ojej. On zawsze lubi Zjadać nie swoje rzeczy. Ale to dobrze, to dobrze. Bo teraz go złapiemy za to. Tak, no ale go złapaliśmy. Ale im porzucasz dobrze tą wędką. No to chyba do wyjęcia nie nadaje. Jak ja w realu taką wędkę miał, to ja bym chyba w trawę rzucił. <laughs> Nie no, kiedyś łowiłem. Kiedyś łowiłem w rzece takiej małej, z wujkiem. <laughs> Kiedyś łowiłem ryby. Więc coś tam doświadczenia jakiegoś takiego malutkiego mam. Trochę mam, nawet złapałem małą rybę. <laughs> Nawet złapałem taką małą rybę, ale no. Dobra, spróbujmy nawet coś większego. Tylko tu pusto jest strasznie. Jak mi tu rekin wyskoczy, to się Dobra, weźmy, bo on coś kosztuje. Weźmy tego Gorgiana. O, nie nadgryz. Ale gdzie ty płyniesz? Ty ja nic nie widzę tutaj. Gdzie my jesteśmy? Pękło! Nie! <laughs> Czemu? Co tam było? Widzieliście to? Ej, co to było? Tam jakaś straszna ryba była, co? To była taka ryba, taka co w głębinach jest taka... Ja pitole, ale to straszne było. My będziemy mogli to złapać, przecież to nas zje, jak my to wyłowimy. Ja, to jest powalone, ta gra takie z ryby ma, ja pitole. To może serio tam jakieś smoki jeszcze będą, czy coś? Naprawdę? Dobra, mam 27 tysięcy, to jest sporo, ale nadal potrzebuję więcej pieniążków. Porobimy sobie questy, ale ciężko z tymi questami, no bo ten... No bo ja nie wiem, gdzie ta ryba jest, ona gdzieś daleko chyba jest, nie? Rzućmy po prostu, rzućmy o tako. Bez tego, bez bomby. I co? Oj, co tu się dzieje? Halo, co tu? To pora ta ryba była? To było, czy mylę się? No nie wiem, no płyniemy gdzieś głęboko. <gasps> Ty gnoju, ale czemu ty takie małe jesz? Po co ci takie małe? To przecież... Ja pitole! Nie! Czy ja mogłem to złapać tym pustym hakiem? Jak tak, to chyba się popłaczę zaraz. Nie, po to idę. Ja po to idę. Nie obchodzi mnie, to idę po to. Ja pitole. Spadać mi od tego gnoje. No nawet nie podchódź. Co nagle tyle ryb się to zrobiło przez chwilę? Ale przez chwilkę to było pusto. Nic nie było. To jest jakieś oszustwo. Ta gra specjalnie tak robi. To specjalnie daje czapki w takim dobrym momencie. Spokojnie, spokojnie, dobra. Idę wypełnić te ryby stamtąd. Spadać stąd gnoje. Ja chcę czapkę moją. Patera nie dotknął nawet. No nie, weź idź stąd, idź, idź. Nie chcę cię. Nie, bo to jakieś rudy weź. No nie. <laughs> Co jest? Dobra. To jeszcze raz. Spokojnie. Wypędzimy was wszystkich stamtąd. Wszystkich wypędzimy. A właśnie, zapomniałem sprawdzić, czy mogę więcej bomb. No, o, dobra, ten już poszedł. O, weźmy złotą rybę. A. No, nie chciała mnie. <laughs> No okej, ten mnie chciał, ale no super. Dobra, jeszcze raz. Sprawdź, czy więcej bomb mogę mieć. Właśnie. Raz. Nie, nie mogę mieć więcej bomb. Ktoś mi napisał, że mogę mieć więcej bomb. Pewnie czapka jest, która daje więcej bomb, nie? Pewnie tak. No bo no to jak wziąłem tą bombę, to zmarnujemy ją po prostu gdzieś, rzućmy na kogoś, żeby pozbyć trochę ryb, na przykład o te właśnie. Okej, zabrali nam też, okej. I teraz jak jest tu mniej ryb, to możemy działać. Złapmy jakoś mniejszą na dole, potem musztard fisha. I teraz musztard fisha. Oj, on nie chce się złapać. O, teraz musztard fisha. Jeszcze raz bombę, rakietę i BUM!
Coś fajnego znajdziemy? Teraz pewnie ta ryba powinna teraz walnąć i zepsuć się. Czyli buchnąć, o. Teraz buchnie właśnie. Nie, ja chcę coś innego. Inną rybę. No dobra, no już nie będzie, no. Ja i to będzie milion zabawy z tą rybą, bo ona taka wielka jest. I tak się kręci. No uspokój, że się już. O, dobrze, w tą stronę może. Ona wylatuje. Ona normalnie wylatuje poza wodę. To jest jakaś chora ryba. Widzieliście kiedyś tak wielką rybę w realnym życiu, żeby ona wyleciała tak poza wodę? To nie widziałem nigdy. To wyglądało dziwnie. Ona chyba jest wielka. Tak mi się wyda... Ej. Ej! Co to było? Jo! Czy ze mną coś nie tak? Czy ja widziałem coś wielkiego, co nie jest rekinem, a wygląda jak rekin trochę, bo takie szare, wielkie. I tam coś jeszcze było, więc jakaś inna taka ryba. Ja pitole, ta gra jest jakaś wielka jednak, ty, co jest? Ja chcę do tych ryb popłynąć. Ja chcę złapać wszystkie. No weź na razie tego gnoja, no ale co on robi? No uspokój się już, ile ty masz siły w nogach? Czy ty nóg nie masz, masz płetwy, ale no spokojnie, o! <clears throat> Dobrze, tak lubię, w moją stronę. No, nie, w lewo. Lewo! Dobra, to prawo twoje, jeżeli nie lewo. Dobra, ale no jednak myliłem się, jednak nie prawo. O, dobrze, o w te, właśnie, ta strona, dobrze. No, on jest jakiś powalony, ta ryba, naprawdę. Teraz leci w moją stronę. O, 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 o. Ty, co on robi? Co? Wskoczył tam na górę i normalnie... I sem... Co? Ja myślałem, że już mam go. Tego pociągnąłem tak mocno. Ale on se mógł po prostu sobie wpłynąć na ziemię i ten... Ja nie wierzę, co to się stało, naprawdę. Nie, nie chcę tej ryby więcej łapać. Ona kosztuje tylko 3000, jest jeszcze taka zwalona. Ja nie chcę jej łapać więcej ryby łapać, więc powalona jakaś ta ryba jest. Dobra. No, nie no, z bombą. Spróbujmy z bombą. Spróbujmy. Coś większego co złapać. No, spadać, spadać, ja was nie chcę. Ten głąb po prostu nie... O! Dobrze. Nie, rekin, proszę cię, nie dotykaj tego bej... Nie! Nie! Ja nic nie zapomnę, ten rekin to jest, trzeba go się pozbyć jakoś. Mógłbym niby bombą buchnąć, jakbym chciał, nie? Ale nie wiem, czy to dobry pomysł, szczerze. Stracimy rekina. Dobra, po prostu złapmy coś małego i średniego potem. Może się uda coś w końcu złapać ciekawego. Nie wiem, co to jest ten bakefish, fajnie byłoby go w końcu zdobyć. A zróbmy tak. Oj, nie tak. I z bombą. Bo ja musiał złapać coś średniego, ale czegoś jeszcze nie złapaliśmy. Coś, co jest średnie i czego jeszcze nie złapaliśmy. Ej, ale nie mogę tego... Dobra, jeszcze raz, szybko, szybko. Spadaj stąd, gnoju. Idź stąd. Ale ja cię nie chcę. Jak mam się go pozbyć? Mogę jakoś się go... O! Nie, jak mam złapać tamto? Spróbujmy.
To już powinno być. <gasps> Mamy! Złapałem! Mamy czapkę w końcu! Ale fajnie! Co ona daje? Choose hat. Small fish worth 60% more and the sun never sets. Okej, no użyłem czapkę. Walka. Increase maximum active quest by one. A skąd ja mam tą czapkę, bo nie miałem jej nigdy? Dostałem tak po prostu? Dobra, i ta czapka Small fish worth 6. Dobra, czyli małe ryby kosztują 40% więcej. Nawet spoko czapka, nie? Tylko że my mało będziemy z niej korzystać. A to? Increase max active quest by one. You already have a hat. Nie, A, bo to się kupuje. New quest. Gauker. Gauker? Co to gauker? Mamy gdzieś tu gałkę. O, a, to ta zielona taka ryba, taka dziwna, w ogóle głupia byłaby jakaś, dobra. No dobra, no to na razie miejmy tą czapkę. I widzę jeszcze, jak to działa. Po prostu jak złapiemy czapkę, to on się odblokowuje i możemy w każdej chwili sprzedać i kupić. Dobra, rozumiem. Jest spoko bardzo, opcja spoko. Myślałem, że bardziej będę mógł po prostu zdjąć i nałożyć w każdej chwili, jakiej będę chciał, ale widzę, że będę jeszcze kupić, ale spoko, bardzo spoko opcja, okej. To zrobimy może tak i polećmy z tym daleko, zobaczymy, co się stanie. Ale fajnie, że odblokowaliśmy, bo może się przydać. O, weźmy tą rybę. Weźmy tą rybę. Znaczy ona nie ma wokół siebie innych ryb, ale no, on to zje, nie, on nie, tylko wielka ryba może, dobra. Ale po prostu z nią polećmy i sprzedajmy, bo to kosztuje kilka tysięcy, więc spoko. Się przyda. Weźmy ją. Tak, 2005. New upgrade! O, dobra, to jest fajne. Jaki upgrade mamy? Go, gaga, upgrade the strength of your line, making it harder to snap these stacks. Nawet spoko. Dobra, kupmy Bite Guarda, bo nas stać, nie? Kupmy Bite Guard, okej. A następne, co bym chciał kupić, to jest Click on hold the line when casting and shorten or more complicated. Dobra, to akurat mnie jakoś super nie interesuje, mi się wydaje. Ale ja bym wziął sobie coś. No, dobra, weźmy to. Mamy full ulepszoną wędkę. I ta wędka też jest OP. Dobra, no oczywiście musimy to zjeść. Weźmy sobie jakąś rybkę małą i złapmy tego mustard fisha. Okej, dobra, jest mustard fish. Znaczy jest mała rybka, to jest mustard fish. Weź se, o, dobrze. I teraz dajemy jeszcze raz i szukamy czegoś wielkiego. Wydaje mi się, że to poleciało bardzo daleko. No, chyba to poleciało bardzo daleko. Po części to dobrze, po części nie. O! Ty, ten rekin, to jest tych rekinów dużo, czy co jest? Bo ten rekin jakiś powalony jest, naprawdę. On pływa wszędzie, ten rekin. Dobra, to jeszcze raz. Ja bym coś bardzo małego chciał zobaczyć, ale ciężko, jak tyle ten rekin taki powalony jest, naprawdę. Kupmy, spróbujmy zbierać teraz na łódkę pierwszą. Spróbujmy zbierać na łódkę, tego już nie kupujemy nic więcej. Znaczy oprócz bomb oczywiście i tych, i rakiet. Dobra, dawaj, dawaj tutaj. Teraz tego muszę się zapiłem. Ugryzę sobie rybkę, teraz ja ugryzę ciebie. No i co teraz? No i łatwo, no dobra. Jeszcze raz. Coś fajnego.
Tylko proszę, ten rekin niech odejdzie, niech on sobie tam awczy po lewo, tam stoi sobie wiecznie. <gasps> A ja tą rybę chciałem. Dobra, mniejsza. Nie! Nie, on jest szybszy! Nie! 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 Jest szybszy. On prawie na sam... Ale tak nie można. To jest nie fair. I to jest naprawdę nie fair. Czemu on może popłynąć aż tak wysoko? To jest naprawdę nie fair. To jest... Głupi jest ten rekin, naprawdę. Dobra, chodź ty, bo ciebie... Ja, co ty taki agresywny? Co jest? Spokojnie, ty, to jest... Ugryzą cię, ty jesteś głupi? Chcesz być ugryziony? Naprawdę chcesz tego? Ty debilu! Ej, naprawdę chcesz być Nie, ty serio chcesz być ugryziony? Ty serio chcesz być ugryziony? Ty serio chcesz być ugryziony? Ja jest... Nie, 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 ta ryba... Co? To jest najgłupsza ryba, jaką widziałem w tej grze, naprawdę. Najgłupsza. On po prostu zeszedł wieczność w dół. I jego nic nie obchodziło, co się stanie z nim. Okej, dobra. I ja nie wierzę, nie, następna ryba, której nie chcę złapać. Zrobię jakiś tier list ryb. Zrobię jakiś tier listę ryb i zrobię o tym filmik. Po prostu, bo te ryby niektóre takie żałosne są. Dobra, dajcie jakąś średnią rybę, cokolwiek. Rekin, ty jesteś kozakiem, dawaj, chodź. No, jaki spokojny nagle się zrobił, chodź tutaj, gnoju, co ty tam. Dobra, teraz! Dobra, źle rzuciłem <laughs> bardzo, ale okej. Tego bym nie chciał, nie chciałbym cię, weź nie jedz tego, please. Tego czerwonego chyba bardziej już lepiej bym wolał. O, czerwony, nie chcesz? A, już złapałem tego, no dobra. No dobra, to są jakieś free pieniądze zawsze, nie? Czy tam była czapka, czy mi się wydawało? Nie, raczej nie było, okej. I patrzcie, w ogóle to jest ta zielona ryba. Gdyby ona była bardziej z prawej, to łatwo byłoby ją złapać, ale jak ona jest tak dosłownie pod nami, to ciężko się przedrzeć przez tę chmarę ryb, która jest. 2500, zawsze coś. Opłacało się, opłacało. Weźmy jakąś mniejszą rybkę. Na przykład tą. Czemu nie? W ogóle co ta ryba robi tutaj? O ta, o? O ta? No bo nie wiem, to się nie opłacało, co zrobiłem teraz, ale to jest okej. Zawsze darmowe pieniążki. Okej. Nagle postanowił być agresywny. O, mały bait. Zjem od razu. Większy bait. Nie, jednak nie zjem. Co z tego, że więcej jedzonka. Nie, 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 nie ma sensu. Aha, okej. To chodź tam, chodź ty rekinie, ty dziś byłeś tutaj. O, właśnie, chodź tutaj. No i teraz się złapał. Ale fajna jest ta ulepszona lina. Jest strasznie fajna. Bo jeszcze raz. Czy uda nam się coś fajnego złapać? Dobra, ty tego nie zjadłeś. O, weźmy tą rybę, dobra. Spróbujmy tym razem, jeszcze raz. Chodź tutaj. Nie, nie pozwolę ci, naprawdę nie pozwolę ci już pójść. Nie pozwolę ci, idziesz do mnie. Dobrze, bierzemy ją. Mamy! Bakefish, a to jest ten bakefish, ten gnój jeden, mamy quest na to. Ja nie wierzę, że serio mamy quest na tą głupią rybę. Naprawdę. Dobra, to jak mamy quest na nią, to spróbujmy jeszcze raz.
Jeszcze raz. Spróbuję znaleźć tę rybę. Może się uda. Będzie taka jeszcze jedna, czy tylko jedna tu była? Ty proszę tego nie bierz. Tu rekin mi zje to, nie? 100%. 140%. Nie, rekin. Ty chcesz chyba na solo. Nie, no, nie, dobra, rekin chce na solo iść, okej. Idziemy dokopać frajerowi. Gnój jeden. Weź idźcie stąd, co wy tu robicie? Nie powinno was tu... A, bo ja źle rzuciłem, okej, dobra. <laughs> Okej. No, to spróbujmy znaleźć tego fisza jeszcze raz, jak mamy taką rybkę, to czemu nie? Będzie takie jeszcze jeden, czy tu zero już? O, to weźmy, o to weźmy. O. No to wzięliśmy. Nie, no. Przynajmniej trochę zostaw na tej rybie. Będzie coś na obiad. <laughs> Zawsze coś. No, <laughs> to nic mi nie zostało już. <laughs> Okej, dobra. To jeszcze raz. Questa trzeba zrobić. Questa trzeba zrobić. Oj, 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 oj. Dobra, dobra. Gdzie ta ryba głupia? Tam była ta ryba głupia. <gasps> Chodź. Błagam, nie gryźcie mi go. Dobrze. Płyniesz do góry, dobrze robisz. Tak, jesteś dobry. W końcu jakaś ryba fajna. Co z tego, że wyglądasz jak totalny debil, ale zrobiliśmy questa. Skitter. No, sprawdź, co to jest skitter. Skitter. Large to jest skitter? Nie. Medium pewnie. <gasps> Co to jest? Co za ryba? Nie widziałem tego ryby. Ty też nie widziałem. A co to jest o to? Ja pitole, jak to dziwnie wygląda, widzicie to, jak to wygląda, jakby jakiś młot miało na głowie. Skitter, nie ma, nie, w ogóle takiej ryby nie mam, czyli... A, tu jest. A, to wiem, która to jest ryba. To jest takie małe coś, co jest daleko. Dobra, to póki co tego raczej nie zdobędziemy, bo to jest dość daleko. Ale możemy zrobić jeszcze jednego throwa, żeby się pozbyć tego gnoja tam na końcu. Dobra, no to było za słabe, żeby się go pozbyć. Ale my coś złapiemy. Coś małego, nieważne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Nie, i żeby się pozbyć tego rekina, to muszę użyć bomby i rakiety. Tych dwóch muszę użyć, bo on jest daleko dość, ten rekin w miarę. Bo ty buchniesz... A, to rekina już nie buchnę sobie, no to fajnie. No, to może coś małego tu złapię. Nie, no widzicie to? Widzicie to? Ten rekin... Co? Co jest? Ty, ej, co ten rekin robi? Okej, okej. Weź, weź, weź. O. O. Nie! Nie! Zostaw to! To moja ryba! Nie! Co ja mam teraz robić? Nic nie widzę. Jeszcze raz, chodź, chodź, chodź. O ty! Nie.
Ej, gdzie ja jestem? Ja nic nie widzę. Tak totalnie nic. <gasps> Okej. Nie wiem, co się stało, ale coś mi zjadło mi przynętę coś. Może lepiej, że nie wiedziałem. <laughs> Ej, tam jest serio strasznie tam na dole. <laughs> Naprawdę strasznie. <laughs> Ja pitole, ale się nie odzywałem normalnie, bo tak się skupiłem. <laughs> Co jest? Ale że gra, gdzie się łowi kotem ryby, potrafi przestraszyć, co? Nie, no to aż nie do wiary, dobra. New upgrade! Okej, co, jak no, a, no nie sprawdzę, jaki, a w sumie mogę sprawdzić na innej wędce, na przykład na tej. Co takiego? Improve crank, increase reel speed these stacks. A, o! Kurde, to jest tyle zarąbistych upgrade'ów. Ale nie, chcę tą wędkę, chcę, dobra. To jest akurat bardzo fajne, bo spróbujmy jeszcze. <gasps> Huge hook! Mamy to! O ty gnoju, ale cię dojadę teraz, frajerze! Dawaj! Ale cię dojadę, gnoju! Weź coś, co złap z tych dużych ryb, proszę, proszę cię. O ty weźmiesz? Wziąłeś. Nie! A nie, to dobrze! Mamy go! Mamy gnoja! Dobrze! Ale frajer jeden! Ale cię dojadę! Okej, dobrze, dobrze. Dobra, ciągnę gnoja, ale jest ciężki strasznie, dobra. No nie! Uspokój się! Wyciągnę cię stąd! Wyciągnę cię stąd! Dobrze! Głupi rekin jeden! Do góry, nie na dół, do góry, nie pozwolę ci! Dobrze, ale ta silna wędka nam pomaga teraz. Ja pitole, on jest ciężki, patrz, jak on agresywny jest. Ale ta wędka blokuje jego ruchy wszystkie. Dobrze, nie, nie pozwolę ci. Nie pozwolę ci, idzie z nami, idzie z nami. Tyle mi zabrałeś tych moich baitów w gnoju. Teraz czas na zapłatę moją, frajerze. Chodź tutaj, dawaj. Gnój jeden, nie pozwolę ci. Dobrze. O co, zmęczyłeś się, poddałeś się już. Dobrze. Mamy go! <laughs> Złapaliśmy rekina 64 tysiące! <laughs> 64 tysiące, co jest? Ej, ja miałem farta, że złapałem tą rybę, bo ja myślałem przez chwilę, że nie muszę łapać tej ryby, nie? I myślałem, że tym baitem go złapię, a tak to mógł tylko ugryzł i zabrał. I miałem farta, ale miałem farta, ja pitol, mamy sharka 64 tysiące! Żeby go sprzedać. Boom! 75 tysięcy! Ale to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye, bye!